Witam Was serdecznie w kolejnym, bardzo prostym w sumie przepisie na obiad. Mam tutaj oskurowane ćwiartki z kurczaka. Ja mam ich pięć, to było półtora kilo mięsa. I będę potrzebowała dosłownie trzech głównych <laughs> składników do zrobienia przepysznej marynaty. Musztarda. Chodzi o to, żeby musztarda była gładka, czyli nie francuska, ale taka po prostu gładka musztarda. Miód może być najtańszy, byle dalej pszczeli, nie cukrowy, ale może być taki chiński, bo i tak straci swoje właściwości. Sól, pieprz i na tę ilość mięsa trzy ząbki czosnku. A co do ilości musztardy i miodu, to ja dam po dwie łyżki jednego i drugiego. Czyli wrzucam tu dwie łyżki musztardy, dwie łyżki miodu. Plus tej marynaty jest taki, że nawet jeżeli miód jest w stu procentach już skrystalizowany, tak jak mój, i wygląda na to, że on wcale nie będzie chciał się mieszać i że trzeba by było go podgrzać, jakoś tę krystalizację zniwelować, to on się i tak fantastycznie nam tutaj wymiesza, więc tym się nie musimy w ogóle przejmować. Do tego zetrę teraz trzy ząbki czosnku. Może zacznę od przypraw, żeby uciąć to ścieranie, czyli tak pół łyżeczki pieprzu mniej więcej, tyle samo soli i ścieram te trzy ząbki czosnku i widzimy się za chwileczkę. I na dowód moich słów zamieszam marynatę na waszych oczach, na żywo. I widzicie? Banał po prostu. Perfekcyjnie się wymieszało. Jest taka, ja uwielbiam ten kolor, ten zapach, po prostu już mi się to kojarzy z przepysznym obiadem. I teraz to wszystko wylewamy na nasze mięso. No i trzeba będzie się trochę z tym mięsem pomasować, także jak ktoś się brzydzi, to ubierzcie rękawiczki, ale nie polecam Wam brzydzić się jedzenia, no bo w sumie kurczę, wsadzacie to sobie do buzi, to czemu mielibyście brzydzić się wsadzić to sobie w ręce? No oczywiście ten kurczak jest na razie surowy, może nie jest zbyt przyjemny, bo jest taki zimny, ale to dalej żadna trucizna, żaden detergent, także zakasać rękawy i do roboty. Teraz kurczaka wstawiamy do lodówki, najlepiej na noc, a jutro będziemy go piekli najpierw tak, najpierw przykryty będzie przez około czterdzieści pięć do pięćdziesięciu minut w dwustu stopniach i potem go odkryjemy na ostatnie dwadzieścia minut, żeby tak doszedł, ale w momencie, gdy będziecie go odkrywać, bo to może być różnie, zależy od wielkości ćwiartek, może być, że nawet ten etap bez przykrywki będzie trwał z godzinę, więc sprawdźcie, czy on już tak powoli zaczyna odchodzić od kości. Tu liczę na Wasze doświadczenie <laughs> kurczakowe. Do zobaczenia po upieczeniu.